Cześć, tu Kari, witajcie na moim kanale, a dziś zapraszam Was na vloga z warszawskich Targów Książki 2022. Dzisiaj mamy czwartek, 26 maja i zaczynam tego vloga, żeby po prostu go zacząć, bo na warszawskich Targach Książki będę jutro dopiero, czyli w piątek targowy. No i niestety w tym roku to tak się złożyło, że to jest mój jedyny dzień na targach, czyli właśnie ten piątek, bo jeszcze w piątek wracamy z powrotem do Krakowa, ponieważ w sobotę idziemy na koncert, więc być może ten koncert też Wam pokażę w tym vlogu, a przynajmniej jakiś tam jakikolwiek urywek. No i zobaczymy, co z tego vloga wyjdzie, także bardzo serdecznie Was zapraszam do jego oglądania. Przed chwilą dojechałam do Warszawy i teraz będę próbować kulek. Piątek, 27 maja, dotarłam na warszawskie Targi Książki. Co prawda pogoda nie jest najlepsza, bo pada, ale mam nadzieję, że mimo to miło spędzę tu czas i oczywiście pokupuję fajne książki.
Przychodzę z podsumowaniem i zakończeniem tego vloga. Jak widzicie, w ten weekend dużo się działo. Były targi, był koncert, także było naprawdę fajnie. Na targach, jak widzieliście, byłam tylko jeden dzień i w sumie, jeśli chodzi o te targi, to nie mam za dużo do powiedzenia, bo pogoda nie do końca dopisała i przez to nie było aż tak fajnie, jak mogłoby być, myślę. Ale przychodzę z zakończeniem tego vloga i tutaj na szybko pokażę Wam jeszcze książki, które udało mi się na targach dorwać. I tak, przede wszystkim byłam na stanowisku Kwiatów Orientu, gdzie kupiłam sobie dwie koreańskie książki, czyli Przemilczana Noc i Dzień i Tętniące Życie. Myślę, że obie mi się bardzo spodobają. I na stanowisku Kwiatów Orientu od bardzo miłej pani dostałam też Powrót do domu. To już akurat jest chiński zbiór poezji Li Hao. Więc bardzo miły prezent, bardzo dziękuję. Co tej książce się przydarzyło, bo ja nie wiem. Czemu tu jest jakaś zakładka, ale czemu ona tu jest brudna? Od tego zacznijmy. Jezu, co jej się stało? Sorka za tą przerwę, ale zauważyłam coś okropnego. Dobra. Byłam również na stanowisku wydawnictwa Grupy Kobiecego i tam kupiłam sobie 7 lat ciemności, czyli koreański thriller oraz K-pop Tajne przez Poufne, czyli młodzieżówkę związaną z K-popem, czyli coś totalnie dla mnie. Natomiast na łączonym stanowisku Jaguara i Marginesów kupiłam z Marginesów Anię z Avonlea w tym nowym tłumaczeniu. Tak, jeszcze ona ma tu taką nakładkę, a oczywiście pod obwolutą wygląda w całości tak. A na stanowisku Jaguara pierwszy tom Heartstoppera, bo od bardzo dawna chciałam mieć własny egzemplarz. Ja, jak pamiętacie, kiedyś czytałam pierwszy tom w aplikacji, natomiast kupiłam sobie na targach pierwszy tom w papierze, no i też go przeczytałam raz jeszcze, więc był to taki fajny powrót do czegoś, co lubię, no i za tym drugim razem nawet bardziej mi się spodobał ten komiks. I na końcu mam jeszcze bonus, bo są to 3 tomy mangi. Wojnicz Hotel to jest manga, którą mój chłopak kupił, więc tak, pokazuję ją jako taki totalny bonus. Także, tak wygląda ten stosik i ja jestem z tych zakupów targowych bardzo zadowolona, natomiast tak jak mówię, o samych targach nie mam już zbytnio nic do powiedzenia. Także to by było na tyle w tym filmiku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!